Jeżeli chcesz dodać, usunąć lub zmienić blokadę ekranu w Motorola Edge 60 Pro, to najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie przechodzimy niżej, dopóki nie znajdziemy bezpieczeństwo i prywatność. Po czym tutaj przechodzimy do odblokowywania urządzenia, no i w tym miejscu znajdziemy blokada ekranu. Jeżeli nie mamy ustawionego hasła, no to oczywiście jeżeli tutaj wejdziemy, to mamy możliwość wybrania rodzaju hasła, jakie chcemy sobie ustawić i później oczywiście ustawienie już samego hasła. Jeżeli mamy już wprowadzone jakieś hasło, no to najpierw musimy je wprowadzić, zanim przejdziemy dalej. No i tutaj prezentuje nam się właśnie lista wszystkich możliwych haseł, albo rodzajów haseł, jakie możemy sobie ustawić, czyli standardowo wzór, kod PIN bądź hasło. Możemy także ustawić sobie przesuń palcem bądź brak, to w tym wypadku wybieramy jedną z tych dwóch opcji, jeżeli chcemy sobie usunąć blokadę ekranu. Jeżeli chcesz posiadać ekran blokady, ale bez hasła, no to wybieramy przesuń palcem, natomiast jeżeli nie zależy Ci na ekranie blokady, no to wtedy wybieramy brak. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.